Hey guys, this is Rodri and this is my masterclass.
Rodri, prosta historia, ale piękne uderzenie i gol!
My job, not an easy job.
Jeszcze szansa i gol! Rodri!
Not only football skills, also the mentality, the leadership, these kind of things.
W świecie piłki nożnej najwięcej uwagi poświęca się zawodnikom ofensywnym. Nie ma w tym nic dziwnego, bowiem najczęściej to oni strzelają decydujące gole, prezentują najlepsze zwody i wygrywają wiele nagród. Każda drużyna liczy jednak 11 piłkarzy i nie zawsze to ci grający z przodu odgrywają w niej najważniejszą rolę. Bohater dzisiejszego odcinka, Rodrigo Hernández Cascante, znany szerzej jako Rodri, występujący na pozycji defensywnego pomocnika, stanowi idealne potwierdzenie tej tezy. Hiszpana od kilku lat uznaje się za bezsprzecznie najlepszego gracza drugiej linii na całym świecie. Jego wszechstronność jest niespotykana i szczerze mówiąc trudno znaleźć jakikolwiek element piłkarskiego rzemiosła, w którym nie należy on do ścisłej czołówki. Mimo tego nie sposób nie odnieść wrażenia, że 28-latek nie jest tak doceniany jak inni gracze i chociaż ostatnio mówi się o nim dużo więcej niż wcześniej, to i tak faktem jest, że pomiędzy skalą jego popularności a umiejętności widać wyraźną różnicę. Niemniej Rodri na początku swojej kariery nie był postrzegany jako piłkarz takiej klasy, a jego droga do miejsca, w którym znajduje się obecnie, bynajmniej nie była usłana różami. Dzisiaj zamierzam przybliżyć Wam sylwetkę tego zawodnika oraz pokazać jego rolę w niedawnych triumfach Manchesteru City i reprezentacji Hiszpanii. Zapraszam. Rodrigo Hernández Cascante urodził się 22 czerwca 1996 roku w Madrycie. Swoją karierę rozpoczął w lokalnym klubie Rayo Majadahonda, ale już jako dziecko był na tyle dobry, że gdy miał 11 lat, zainteresowali się nim skauci Atletico Madryt. Tak oto Rodri bardzo szybko trafił do Akademii Atleti, gdzie konsekwentnie się rozwijał. W 2012 jako szesnastolatek awansował do drużyny U17, lecz tam nie wyróżniał się aż tak jak w Rayo, wobec czego nie wróżono mu zbyt świetlanej przyszłości i traktowano go raczej jako jednego z wielu. Głównym powodem takiego stanu rzeczy było coś, w co być może dzisiaj trudno nam uwierzyć, a mianowicie brak odpowiednich warunków fizycznych. Mimo że Rodri na boisku imponował charakterem, inteligencją i mądrym ustawianiem się, jego chudą sylwetkę i przeciętny wzrost uważano za duży mankament. Jak się okazało, na tyle duży, że w 2013 roku 17-letni Rodrigo został oddany do Akademii Villarrealu, po tym jak w Atletico ostatecznie stwierdzono, że chyba nic z niego nie będzie.
They just need to have a bit more patience. I think they didn't have that patience, or even myself, I realized that I will be Better in another place. But yeah, when I became, I think, 18 more or less, I just started growing. I was like this, but I started growing. And yeah, to be fair, when I came here to England, I just started growing like that.
Z perspektywy czasu wiemy, że przenosiny do Villarrealu były doskonałą decyzją dla każdej ze stron, z wyjątkiem Atletico. W barwach nowego klubu Rodri jako 19-latek zadebiutował w rozgrywkach La Liga, a zaledwie 2 lata później stał się jednym z najważniejszych piłkarzy zespołu i czołowym pomocnikiem Primera División. Co prawda jeszcze w sezonie 2016-17 najczęściej grywał jako rezerwowy, ale to nie przeszkodziło mu w strzeleniu pierwszego gola oraz zaliczeniu pierwszej asysty, a poza tym najlepsze miało dopiero nadejść. Kolejną kampanię Rodri rozpoczął już jako zawodnik pierwszego składu, a zakończył będąc najczęściej grającym członkiem drużyny, rozgrywając prawie 4000 minut w 47 meczach, opuszczając tylko jedno spotkanie. Solidnym potwierdzeniem jego jakości było to, że dzięki swoim świetnym występom otrzymał też powołanie do reprezentacji Hiszpanii, co biorąc pod uwagę ogromną konkurencję w środku pola La Roja robiło spore wrażenie. Nagle 21-latek zaczął uchodzić za spory talent, a warunki fizyczne przestały być jego wadą, stając się zaletą. Z uwagi na śmiesznie niską klauzulę wykupu w wysokości 20 milionów euro jasne było więc, że pomocnik w kolejnym sezonie nie będzie już bronił barw Villarrealu. O Hiszpana zabiegało wiele klubów, m.in. sama Barcelona, lecz ostatecznie jego podpis zdobyło Atletico Madryt, które 5 lat wcześniej opuszczał jako nikomu nieznany zawodnik.
Lo primero, agradecer al Atlético, ¿no?, por brindarme esta oportunidad. Sí, sí que es un paso importante en mi vida porque, bueno, yo cuando salgo de aquí uno nunca sabe, ¿no?, cuándo puedo volver a pisar su casa y cuando tuve la opción, la verdad que bueno, las cosas hay que pensárselas, pero no tardé mucho, ¿no? Lo decidí rápido y
Powrót do Madrytu okazał się idealnym wyborem. Rodri perfekcyjnie wpasował się do filozofii klubu i świetnie zrozumiał się z trenerem Rojiblancos Diego Simeone. Cholo uczynił swój nowy nabytek jedną z najważniejszych postaci w grze Atleti i sprawił, że 22-latek stał się jeszcze lepszym pomocnikiem. Jako że Rodrigo nie miał problemów z motywacją i zawsze chciał dawać siebie wszystko zarówno na treningach, jak i meczach, Simeone bardzo go doceniał. Pod jego okiem Rodri najbardziej poprawił swoją wytrzymałość oraz umiejętność gry w defensywie, a także odbioru piłki, chociaż tak naprawdę stał się lepszy pod praktycznie każdym względem. Swój premierowy sezon w seniorskiej drużynie Atleti bohater dzisiejszego materiału rozpoczął z przytupem, bowiem już w jego pierwszym spotkaniu sięgnął po Superpuchar UEFA po tym, jak wspólnie ze swoimi kolegami pokonał Real Madryt. Niestety było to jedyne trofeum, jakie w kampanii 18-19 zdobyli Los Colchoneros. Z Ligi Mistrzów piłkarzy Simeone wyeliminował Juventus, z Copa del Rey Girona, a w rozgrywkach o krajowe mistrzostwo udało się zająć tylko drugie miejsce.
Mimo tego indywidualnie Rodrigo mógł być z siebie bardzo zadowolony, ponieważ cały czas pokazywał poziom godny jednej z najlepszych szóstek na świecie i zaliczył znaczącą poprawę w porównaniu do poprzedniego i tak już bardzo dobrego sezonu. W Atletico tylko dwóch zawodników grało wówczas więcej od Rodriego, ale żaden nie zaliczył więcej odbiorów oraz celnych podań. Zresztą najlepiej rozwój Hiszpana oddaje wzrost jego wartości rynkowej, która w 12 miesięcy zwiększyła się o ponad 200%, przewyższając tym samym kwotę 70 milionów euro, będącą jego klauzulą odstępnego. Taki stan rzeczy sprawił, że Rodri po zaledwie jednym roku gry na Wanda Metropolitano mógł odejść do innego klubu. O jego względy zabiegały niemalże wszystkie topowe drużyny, lecz sam zainteresowany postanowił przenieść się do zespołu mistrzów Anglii, czyli Manchesteru City.
It's a great step for me, so I'm really happy and very excited to start.
Transfer ten był wówczas najdroższym w historii klubu z Manchesteru, ale wydanie takich pieniędzy wydawało się zrozumiałe, ponieważ niebiescy pilnie potrzebowali zastępcy dla 34-letniego Fernandinho, który z uwagi na swój wiek nie mógł grać tak często jak wcześniej. Z punktu widzenia Rodriego przenosiny do Anglii wydawały się strzałem w dziesiątkę. Trafiając do tak elitarnej drużyny miał dużo większe szanse na sięgnięcie po najwyższe cele, czego raczej nie można było powiedzieć o Atletico. Niemniej tym, co również było ważne dla 23-latka, było to, że trenerem obywateli był Pep Guardiola, który jako zawodnik grał na tej samej pozycji co on.
I saw Guardiola, I saw Barca team when I was 8 years.
Szkoleniowiec obywateli zamierzał uczynić z Rodrigo kompletnego pomocnika. Wiedział, że trenując u Simeone w Atletico mocno poprawił on swoje umiejętności defensywne i od tego momentu chciał skupić się głównie na jego rozwoju w grze ofensywnej. Pep dostrzegł w swoim nowym zawodniku jeszcze większy potencjał. Zdał sobie sprawę z tego, jak wszechstronny w przyszłości może stać się Hiszpan i postanowił wykorzystać jego talent najlepiej jak to możliwe. Swój pierwszy rok na Wyspach Rodri zakończył z Superpucharem Anglii i Pucharem Ligi Angielskiej. Nie były to wprawdzie oszałamiające sukcesy, jednak to był dopiero początek maszyny City, która ze swoim numerem 6 jako cichym bohaterem w kolejnych latach rozpędziła się do nadludzkiej prędkości. Indywidualnie Rodrigo w swoim pierwszym sezonie w nowej drużynie wyglądał dobrze, chociaż było widać, że jeszcze dostosowuje się do innej ligi, w której tempo jest znacząco szybsze niż w Hiszpanii.
I think England is everything more intense and more physical. Always England has been more physical than other leagues. And when you come from a Spanish league that is so, so different, it plays in a different way, you can see the difference. But I think it's the way you adapt is the key.
W dwóch następnych sezonach Rodri wyglądał jeszcze lepiej, a Manchester City sięgnął po dwa mistrzostwa Anglii oraz kolejny Puchar Ligi. Do pełni szczęścia brakowało więc jedynie triumfu w Lidze Mistrzów. Tam w kampanii 2020-2021 obywatele dotarli do finału, gdzie bez Rodriego na boisku przegrali 1-0 z Chelsea, a rok później odpadli w półfinale z Realem Madryt, który następnie wygrał całe rozgrywki.
W ciągu tych 2 lat bohater dzisiejszego materiału rozegrał 99 spotkań, zdobył 9 goli i zaliczył 7 asyst, będąc jednym z najważniejszych, a także najczęściej grających zawodników drużyny Guardioli. Dwie porażki w Champions League sprawiły, że w sezonie 2022-23 Pep postanowił zmienić w klubie kilka rzeczy. Przede wszystkim zdecydował się mocniej oprzeć grę zespołu na Rodrim i powierzyć mu większą odpowiedzialność w ofensywie. Poza tym hiszpański trener sprowadził do klubu klasową dziewiątkę pod postacią Erlinga Haalanda i wydawało się, że teraz wszystko musi pójść zgodnie z planem.
The time has come to bring on the champions.
We win 4 of the last 5 Premier League, and we're going to do it again.
Początek sezonu faktycznie pokazał, że City jest mocny jak nigdy. Haaland z miejsca podbił ligę angielską i idealnie dopasował się do nowego systemu, a Rodri absolutnie rządził w środku pola. Obywatele wygrywali praktycznie mecz za meczem we wszystkich rozgrywkach. Oczywiście zdarzyło im się kilka potknięć, ale w decydujących momentach to oni odnosili zwycięstwo. Tak oto na przełomie maja i czerwca zespół Guardioli był w grze o trzy najważniejsze trofea: Puchar oraz Mistrzostwo Anglii, a także co najważniejsze Ligę Mistrzów. W Premier League kroku dotrzymywał im jedynie Arsenal, ale jako że The Gunners w dwóch z trzech ostatnich kolejek ponieśli porażkę, to niebiescy triumfowali w krajowej lidze po raz trzeci z rzędu. Zaledwie tydzień później podnieśli także Puchar Anglii po wygranej w derbach Manchesteru i do finału Champions League przystępowali, mając okazję na napisanie niespotykanej historii. Ekipa Guardioli stanęła przed szansą zrobienia czegoś, co w angielskim futbolu zostało dokonane tylko raz, a chodzi tutaj o zdobycie słynnej potrójnej korony. Ostatnią przeszkodą na tej niezwykłej drodze był jednak solidny Inter Mediolan, który na tym etapie turnieju nie znalazł się przypadkiem i zamierzał rzucić rękawice faworytom. Mecz ten nie był łatwy. Żadna z drużyn nie miała w nim wyraźnej przewagi, a o wyniku zadecydowała jedna sytuacja. W 68 minucie Rodri strzelił najważniejszą bramkę w historii Manchesteru City. Bramkę gwarantującą pierwszy puchar Champions League w dziejach klubu, która jednocześnie przypieczętowała potrójną koronę i zapewniła hiszpańskiemu pomocnikowi futbolową nieśmiertelność. Triumfem w Lidze Mistrzów Rodrigo zakończył swój najlepszy sezon w karierze, który był dla niego niemalże idealny. W Champions League został wybrany nie tylko najlepszym zawodnikiem meczu finałowego, a ogólnie całych rozgrywek, natomiast w Anglii ustąpił miejsca jedynie Haalandowi. Był zdecydowanie jednym z kluczowych elementów historycznego sukcesu The Citizens, a najlepsze było to, że zaledwie tydzień po zdobyciu najważniejszego pucharu w piłce klubowej sięgnął po swoje pierwsze trofeum z reprezentacją. Hiszpania została bowiem mistrzem Ligi Narodów, wygrywając w rzutach karnych z Chorwacją. Rodri w tym turnieju grał na niesamowitej intensywności. Ponownie został wybrany MVP meczu finałowego, jak i całej imprezy.
Rodri is the best. This position is the best. His mentality is always is ready, and so <laughs> Rodri is the top, top.
Niestety nawet tak doskonały sezon, gdzie w teorii wszystko poszło perfekcyjnie, nie zapewnił pomocnikowi City miejsca w finałowej trójce Złotej Piłki. 27-latek znalazł się w niej na piątej pozycji, co tylko dowodzi, jak niesprawiedliwa stała się ta nagroda. Mimo braku sprawiedliwego docenienia swoich zasług, Rodri w sezonie 2023-24 podtrzymał rewelacyjną formę. Z Manchesterem City sięgnął po kolejne mistrzostwo, ustanawiając tym samym rekord 4 krajowych tytułów z rzędu. Do tego dołożył również Superpuchar UEFA oraz klubowe Mistrzostwo Świata i chociaż tym razem w Lidze Mistrzów dotarł zaledwie do ćwierćfinału, to ostatecznie tę kampanię w jego wykonaniu należy uznać za nie mniej udaną niż poprzednią. O tym, jak ważny dla ekipy Guardioli jest jej środkowy pomocnik defensywny, fani City przekonali się, kiedy na przełomie września i października obywatele ponieśli aż 3 porażki z rzędu, chociaż do tego momentu byli niepokonani we wszystkich rozgrywkach. Rzecz jasna czynnikiem, który w dużej mierze przyczynił się do każdej z tych porażek, była nieobecność Rodriego i dokładnie taka sama sytuacja miała też miejsce w przegranym przez niebieskich meczu 15. kolejki z Aston Villą. W taki sposób Rodrigo zaliczył niesamowitą serię 74 spotkań bez porażki w piłce klubowej, którą zakończył dopiero finał Pucharu Anglii, gdzie jego drużynę niespodziewanie pokonał Manchester United. W tym sezonie była to jedyna przegrana City z Rodrim w składzie. Jakby tego było mało, zaledwie miesiąc później Hiszpan ponownie pokazał się z doskonałej strony, tym razem w barwach reprezentacji. Z ekipą La Roja sięgnął bowiem po tytuł Mistrza Europy, otrzymując jednocześnie nagrodę dla najlepszego piłkarza turnieju. W ciągu ostatniego roku barw swojego kraju bronił on w 13 spotkaniach, wygrywając 12 z nich i remisując tylko raz. Co więcej, nie można też zapomnieć, że obecna kampania była dla niego jak dotąd najlepsza w kontekście statystyk. W piłce klubowej Hiszpan w 50 meczach zdobył 9 goli i zaliczył 14 asyst, a pamiętajmy, że grał on na pozycji defensywnego pomocnika, skąd mało który piłkarz potrafi tak bardzo zaangażować się w ataki swojego zespołu.
Blocked. On it goes. Rodri strikes it. Deflection into the back of the net. To the edge of the area. Rodri hits the shot in the corner. Over finds Rodri on the edge of the area. And then Rodri hits it. 1-1.
Tak oto Rodri stał się pomocnikiem kompletnym. Być może kończąc swoją niesamowitą karierę będzie on wymieniany w gronie najlepszych szóstek w historii, chociaż według wielu już teraz zasługuje na to miano. Najlepsze jest jednak to, że Rodrigo prawdopodobnie będziemy mogli oglądać jeszcze przez wiele lat. Jego styl gry nie bazuje zbytnio na szybkości lub sile, więc biorąc pod uwagę, że niedawno skończył dopiero 28 lat, na najwyższym poziomie może utrzymać się przez prawie dekadę. Niewykluczone, że zostanie też jedną z najwybitniejszych postaci w dziejach Manchesteru City, bo raczej nie zanosi się na to, żeby miał przenieść się do innej drużyny. Rodri jako piłkarz przebył niezwykłą drogę. Począwszy od odrzucenia ze swojego ukochanego klubu w wieku 17 lat, przez powrót do niego jako najlepszy defensywny pomocnik w Hiszpanii, aż po status absolutnego numeru 1 na swojej pozycji.